Cześć, witam Cię na kanale Trening Fitness, tutaj Paula i zapraszam na ekspresowy trening całego ciała w pigułce. Dzisiaj ćwiczymy z hantlami. Jeśli nie masz w domu hantli, przygotuj butelki z wodą, przygotuj również coś, na czym możesz się położyć i zapraszam Cię serdecznie. Zaczynamy! A jeśli chcesz zadbać o swoje ciało kompleksowo, to zachęcam Cię do wypróbowania mojej aplikacji ViveFit, gdzie znajdziesz masę treningów, motywujące wyzwania w formie planów treningowych oraz przepyszną dietę. Link do mojej aplikacji znajdziesz na dole w opisie tego treningu. Ok, zaczynamy od pierwszego ćwiczenia. Uważaj, przenosimy nogę do boku, uginamy jedną nogę w kolanie, przenosimy ciężar ciała do tyłu na piętę, opuść hantle, wróć na środek, przyciągnij palce stopy do siebie, następnie dźwigamy do góry kolano i ramiona. To samo powtarzamy na drugą stronę. Wdech nosem i wydech ustami. Ok? Jesteśmy gotowi? 45 sekund przed nami. Uwaga, jedziesz. Wdech, wydech. Wdech nosem, wydech ustami. Nisko biodra i wysoko do góry kolano. Unieś ramiona do góry nad głowę. Wdech, wydech. Cudownie. Hop. I do góry. Postaraj się trzymać rytm, trzymać tempo. Ekstra. I ostatni raz druga noga. Tak jest, super, mamy to. Teraz ustaw stopy szeroko, pięty skieruj do środka, palce stóp skieruj na zewnątrz. I uwaga, opuszczamy biodra w dół, małe palce dłoni skierowane nisko. Z wydechem unosimy hantle nad głowę, uginasz ramiona, prostujesz. Dół, góra, ugnij, wyprostuj. Mamy to? Uwaga, 45 sekund przed nami. Ok. I wyprostuj. I wyprostuj. I wyprostuj. I wyprostuj. I wyprostuj. Jeszcze. Mocny brzuch, proste plecy. Jeszcze razem. I wydech. Wydech.
I ostatni raz. Ok, super, świetnie, mamy to. Teraz ustawiamy się do siebie bokiem. Powolutku przejdź do klęku, przechodzimy do przodu. Ustawiamy dłonie na szerokość barku. Wyprostuj nogi w kolanach. Wejdź do pozycji plank. Mocno napnij brzuch, napnij pośladki. Przyciągnij jedną dłoń, wyprostuj ramię, opuść w dół. Zmień stronę i uwaga, z tej pozycji opuszczasz kolana na matę. Pompka w dół. Wracamy i powtarzamy całość od początku. Mam nadzieję, że jesteś gotowa. Uwaga, przed nami 45 sekund. Plank i jedziesz. Jedno ramię. Drugie. Kolana dół i pompka. Wydech, wdech. Kolana dół i pompka. Cudownie. Opuść i dół. Jedno ramię. Drugie. Opuść. Pompka. Super. Pięknie. Teraz z tej pozycji szybciutko przejdziemy do leżenia tyłem. Połóż się na plecach. Przenieś ramiona do tyłu za głowę. Unieś nogi w górę. Zrób tutaj wdech. Z wydechem przenosisz ramiona do przodu. Stopy szeroko do boku, napnij brzuch. Wdech, wracamy. Wydech góra i wdech, wracamy. Mamy to? Przed nami 45 sekund. Uwaga. I lecimy. Góra i dół, i wysoko. Napnij brzuch i opuść. Oderwij łopatki od maty. Dociśnij odcinek lędźwiowy. Wydech, wdech. Jeszcze góra i dół. I ostatni raz. Super, świetnie. Przyciągnij kolano do klatki piersiowej, napnij brzuch, wstajemy do góry i przed nami runda numer 2. Wracamy do naszego pierwszego ćwiczenia. Mam nadzieję, że pamiętasz. W razie gdyby nie, to pokażę jeszcze raz. Biodra do tyłu i unosimy hantle nad głowę, wysoko kolano. Powtarzamy to oczywiście na obie strony. Jesteśmy gotowe? Jedziemy. Wdech, wydech. Wdech, I wydech. I do góry. Hop. I wysoko w górę. I wysoko do góry. Tak jest. Napięty brzuch, wysoko hantle. I jak tam? Jeszcze, jeszcze razem. Ostatni. Ok, super. Szeroko stopy, pięty do środka, palce na zewnątrz. Opuszczamy, unosimy, prostujemy ramiona. Ok? Uwaga, jedziemy razem. Góra, ugnij, wyprostuj, dół. Góra, ugnij, wyprostuj, dół. Wdech, wydech. Wdech nosem, wydech ustami. Jeszcze, jeszcze razem. Dawaj. Ugnij, wyprostuj, dół. Nisko biodra, to już jest końcówka. Opuść i dół. Super. Przechodzimy do ćwiczenia numer 3. Schodzimy do planku. Jedno, drugie ramię, pompka, ok? Mam nadzieję, że pamiętamy. Uwaga. I lecimy razem. Plank. Jedno ramię. Drugie ramię. Opuść kolana. Pompka, góra i powtórz. Jedno. Wdech, wydech. Opuść, dół, góra. Wdech, wydech. Opuść, pompka, góra. Jeszcze, jeszcze. Ostatni raz jedna, druga strona. Zdążymy jeszcze raz. Cudownie. Opuść. Góra. Tak jest. I ostatnie ćwiczenie. Szybciutko, bez przerwy. Przechodzimy do leżenia tyłem. 45 sekund przed nami. I jedziemy. Oderwij łopatki. Odciśnij, dociśnij mocno i odcinek lędźwiowy.
I jedziemy góra. Wydech, wdech, wydech i wdech. I jeszcze razem. I szeroko stopy, mocno hantle do przodu. Wydech, wdech. Wysoko, wysoko w górę. Jeszcze. I ostatni raz. Super, cudownie. Odłóż hantle, przyciągnij kolana do klatki piersiowej, napnij brzuch, przejdź do siadu, wyciągnij ramiona w górę, wdech nosem. Z wydechem rozluźnij ramiona, rozluźnij barki. Bardzo dziękuję Ci za ten ekspresowy trening. Koniecznie daj mi znać na dole w komentarzu, czy Ci się podobało. Zostaw kciuka w górę i widzimy się na następnym treningu.